Zostałem poproszony do głosu jako dyrektor, ale tak się dziwnie złożyło, że moje życie związane jest bezpośrednio z tym miejscem. Cztery lata nauki jako uczeń, później, wcześniej jeszcze, również w tym budynku, w którym znajduje się obecna szkoła, byłem przez osiem lat uczniem szkoły podstawowej. Później, po niewielu latach, kiedy wszyscy mówili, że już nasza noga więcej w tym liceum nie stanie, ja przybiegłem do pana dyrektora Karpiuka i poprosiłem go o pracę, którą zresztą dzięki panu dyrektorowi i pani dyrektor Zenaidzie Nowickiej w tej szkole otrzymałem. Tak się złożyło, że przez ostatnie dwadzieścia lat miałem zaszczyt być w tej szkole dyrektorem. Pan starosta powiedział to, co najważniejsze, bo szkoła to są ludzie. I zezwólcie mnie tak samo skazać sztości, ja budu mieszać dwie mowy, bo to ja szkoła dwumowna ja zawsze była. Szkoła to ludzi. Zrozumiała ludzi, jaki znachodzą w pełnych budynkach, a my mieli wielkie szczęście w historii szkoły, że mieli zawsiody dobre miejsce w Bielsku. Zawsiody gdzieś u centrum, że się wiedali, gdzie znachodzi białoruska szkoła. Ale w tej chwili no, trzeba wspomnieć tych, jakie tę szkołę budowali. Mianowicie pierwszego dyrektora Anatola Tymińskiego, jaki stwarał tę szkołę w wielmi ciężki czas, jeszcze wojenny i paśla wojenny, ale sami doskonale wiedajecie, że na naszej ziemi ta wojna jeszcze trwała. Wielki dziękuj w tę chwilę Darafeju Fioniku, jaki u apоsznie gady znajszł miejsca pochowania dyrektora Anatola Tymińska, bo przez mnoho gadów my prosto nie wiedali, gdzie on znachodzi. Bo on, tak jak mnogie Białorusy, z tej ziemi wyjechał u Sowiecki Sojuz i dla nas na swój sposób na dziesiątki gadów zginął. Ale to tak samo niewiarygodna postać dyrektora Jarosława Kastycewicza, jaki nadalej witaje u tej szkole. Zwiernicie uwagę, kali wypustniki govorać pra spadara dyrektora Kastycewicza, i on zawsiody witał u tej szkole. I on nadalej witaje. To jest skulptura, jaka jest pobacz sekretariatu, i ta skulptura dyrektora Jarosława Kastycewicza, jaki nadalej u tej szkole witaje.
Гэта наступныя dyrektory Mikoła Hajduk, dyrektor Aleksiej Karpiuk, jaki ostawił tu w tej szkole большасць swojego życia, ale tak samo dyrektor Zinaida Nowickaja, jakoj na żal użo aż dwadzieścia gadawinu odchodu jej u lepszy, wieczny świat, a wychodzili my dziesiątego sakawika гэта goda, nie tak dawno. Kali i my to będzie i ktoś się o tym będzie pamiętać, to będzie to jedno z samych wielkich dosięgnięć mojego życia. Oczywiście szkoła to nie dyrektorzy, nie tylko dyrektorzy, to nauczyciele. Pan starosta o tym również powiedział. Proszę Państwa, proszę mi pozwolić na wymienienie przynajmniej kilku nazwisk tych nauczycieli, z którymi miałem też bezpośrednie do czynienia. Proszę, niech wybaczą ci, których nie wymienię, ale ja jako uczeń, nauczyciel, dyrektor tej szkoły miałem olbrzymią przyjemność przebywania w jednym miejscu ze wspaniałymi ludźmi. Nazwę to tak, z osobowościami. Myślę tak w kierunku mojego ulubionego wizytatora, pana doktora. E, myślę, że polskiej, a może oświacie w Polsce w ostatnim czasie, oczywiście poza pieniędzmi, poza wszystkim innym, brakuje osobowości wśród nauczycieli. Takich wybitnych osobowości, z którymi my tutaj jako uczniowie mieliśmy do czynienia. Proszę Państwa, bardzo żałuję, że nie widzę przed sobą pani Serafiny Kondratiuk, która była tutaj niemal od początku tej szkoły i która nadal jeszcze jest z nami, ale być może nie mogła już przyjść tutaj. Ale ja z wielkim sentymentem zawsze będę wspominał swoją polonistkę, panią Krystynę Grajewską, która, nie ukrywajmy, chciała ukierunkować mnie w tym, ażebym został polonistą. I kończąc szkołę, wstydziłem się jej powiedzieć, że za namową pana dyrektora Karpiuka poszedłem na filologię białoruską. Po prostu się wstydziłem jej powiedzieć, że jednak takiej decyzji nie podjąłem. Ale wspominam z olbrzymim, olbrzymim sentymentem matematyków. Nigdy nie byłem matematykiem, ale moją wychowawczynią na szczęście była pani profesor Anna Tkaczuk, który, dzięki której w dużej części zdaliśmy wielu z nas maturę, ale wcześniej też pamiętam doskonale panią Ludmiłę Wołosowicz, która także była moim nauczycielem matematyki.
Proszę Państwa, można wymieniać tutaj dziesiątki nazwisk z wielkim sentymentem, chociaż no ja, ja, ja będę zwykle mówił, że nie byłem też biologiem, a uczyła mnie biologii wspaniała pani profesor Nina Sulima, której też zawdzięczam bardzo dużo nie tylko jako uczeń tej szkoły, ale także w późniejszym czasie, kiedy bardzo mocno wsparła mnie wraz z niezapomnianym mężem, panem dyrektorem Sulimą, w momencie, kiedy zechciało mi się pójść w tą tak zwaną lokalną politykę. Proszę Państwa, to są nauczyciele, którzy mnie uczyli. Przepraszam, że nie wymieniam wszystkich, ale miałem tę olbrzymią przyjemność, że po przyjściu tutaj do tej szkoły jako nauczyciel nadal spotkałem się ze swoimi nauczycielami. I proszę mi pamiętać, takie wejście byłego ucznia do pokoju nauczycielskiego jako już nauczyciel jest czymś, czego się nie zapomina do końca życia. Panią profesor Wierę Sidewicz, panią profesor Marię Nikołajuk, pana profesora Anatola Sawickiego i niezapomnianego pana profesora Eugeniusza Bedeniczuka. Miałem przyjemność współpracować przez wiele lat z panem profesorem, dyrektorem Sergiuszem Łukaszukiem, który tutaj też był nauczycielem, ale to jest też mój dyrektor ze szkoły podstawowej jeszcze, bo też był dyrektorem szkoły podstawowej numer trzy. Wspominam z sentymentem panią Helenę Stepaniuk, która tutaj mnie uczyła wielu przedmiotów, a później nawet doszedłem do tego, że też byłem jej dyrektorem. Wspominam z olbrzymim sentymentem wszystkich moich kolegów i koleżanki, panią Mirosławę Maleszewską, pana Mikołaja Bogulewicza, pana Piotra Czerniakiewicza, którzy tworzyli, budowali tę szkołę. Proszę wybaczyć, że nie wymieniam wszystkich, bo każdy wniósł jakąś olbrzymią cząstkę w tę szkołę, odbudowę tej szkoły. Ale oczywiście dyrektorzy, nauczyciele, chciałbym zwrócić uwagę także na tych ludzi, którzy pomagali i na co dzień pracowali w tej szkole, a mianowicie administrację i obsługę. To oni także swoją pracą budowali tę szkołę, sprzątali tę szkołę, pomagali tej szkole, a często dla uczniów byli swoistymi, nie wiem, kącikiem zaufania, bo zawsze można było pójść do pani Basi czy do kogoś innego i popłakać, że ta nauczycielka to jest taka, że aż nie powiem coś złego, bo taka to jest szkoła, szkoła zbudowana z ludzi. I trzeba skazać, że ta szkoła to już zwyż sześć tysięcy wypustników. Młodych ludzi, jakie przychodzili u ciężki, różny period, Im nie przeszkadzała to, że tu trzeba больш uczyцца, dłużej pobywać u szkole, bo jeszcze ta już sławutая białoruska mowa tak samo. I wciąż taki jany znachodzili swoje miejsca u świecie. Ja chcę сказać, że to, што zdarzyło się tu u licei, i gaworu to ciepер jak wuczań, zostajeca u życiu na zawsiody. My z czaskai swojego klasa, ciepер już nie za mnoga osobą, ale spotkali się na minulym tydni. A ja uczył się ho, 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 w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Ale my nadalej tę suvieź podtrzymujemy i nadalej w tej, w tym szkolnym siabrostwie trwają. Proszę Państwa, ludzie będą budować nadal przyszłość tej szkoły. To jaką ona będzie, będzie zależało od społeczności szkolnej, od społeczności lokalnej, ale myślę, że także od społeczności ogólnie rozumianej mniejszości białoruskiej w Polsce. Na pewno nie będzie to szkoła białoruska, jeżeli większość młodzieży nie będzie pobierała nauki języka białoruskiego. Bo o tym też trzeba pamiętać. Możemy mówić o zachowaniu pewnych tradycji, ale wtedy staniemy się tylko i wyłącznie pewnym miejscem folklornym. A szkoła to jest codzienne życie, to jest budowanie jej przyszłości. Jak tutaj było powiedziane, od paru miesięcy przebywam na urlopie dla poratowania zdrowia. A to jest też taki moment, w którym można nadrobić wiele zaległości i poświęcić się tym pasjom, który, na które nie było czasu, kiedy człowiek pracował, tak na co dzień. A nie ukrywam, że tę pracę tutaj szczególnie traktowałem jako coś swojego. To jest moje miejsce nadal. To jest mój, czasami bywał tutaj pierwszy dom. Ale jak już jestem na tym urlopie, to mogłem poświęcić się drugiej swojej pasji, a mianowicie poezji. Czytam dużo poezji. I dlatego, jeżeli Państwo pozwolą, chciałbym zakończyć swoje wystąpienie wierszem. Spotykając się w Dzień Woli, Dzień u świata niezależnej Białorusi i niezależnych Białorusiów, Białorusów. Хочу was wielmi serdeczna przywitać z tym dniem. Usich Białorusów, ale tak samo usich sympatyków białoruskiej sprawy, jakie ja już na tej zali.
A ten wiersz będzie wierszem Władimira Nieklajewa. Jako że on jest bardzo krótki, to pozwolę go sobie zacytować w oryginale i w tłumaczeniu pana Adama Pomorskiego. U drewa, u żeleza wiek imgnienny, a wieczna je u kamieniach żywie. I Białoruś, jak karabiel kamienny, što musić patanuć, a ją pływie. Drewno, żelazo rychło w proch, w proch się zmienią. Wieczny jest kamień, który nie przeminie. Tak z Białorusią, co jak łódź z kamienia, nie może nie zatonąć, a wciąż płynie. I niechaj pływie ten kamienny karabiel dla swobodnej Białorusi. I niech płynie ten, ta kamienna łódź Liceum Białoruskiego w Bielsku Podlaskim przez następne dziesiątki lat. A jak mówił nasz wspaniały Sokrat Janowicz, Białoruś to nie jest sprawa dla mięczaków. Dziękuję wam serdecznie. Всего dobrego. Dziękuję bardzo.